Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Artur. Słuchajcie, tutaj dojeżdżam do miejscowości Szczepańcowa. To jest tutaj Krosna. Wiozę do klienta tego Escorta. Pozostało tu do przejechania jeszcze dobry kilometr. Umówiłem się z klientem przy remizie strażackiej, bo do niego raczej nie da rady dojechać. Tak się za chwilkę będziemy na miejscu. Słuchajcie, tutaj dojeżdżam właśnie do klienta, tutaj stoję, dojeżdżam tylko remizy. To jestem eskortem. A klient mnie poprowadzi, żeby podjechać pod remizę, jak mówiłem wcześniej. O, tutaj miejsce jest, tylko gdzieś tam wycofamy i nawrócimy. Dobra. I będziemy działać z domeczkiem. Dobry. I dojechał. <laughs>
Kręci pan ostatni odcinek
Tak, tak. <laughs>
serii Escort, tak?
Tak, Escort, tak, tak. O kurde, no to mówię tak. Tyle to ładnych kilometrów, bo gdzieś to spod morza tam gdzie był ten chyba.
No właśnie miałem mówić, że chyba z 800 km minimum.
No, tutaj już jednego to rozładowałem właśnie wcześniej, a to Arbosa akurat rozładowałem. No i tymi wioskami tam jednak się przebiłem. Można się było przejechać, powoli idzie jechać, nie? Tutaj jak jechałem od tego, jak się nazywa ta miejscowość, kurde, wcześniej tam byłem.
No.
I szło tu fajnie dojechać, nie?
No, wioskami przejedzie, wiadomo.
No, pomału to idzie jechać, nie?
Tylko że
Ale niektóre górki to kurde, to tu mówię, za ciężko nie miałem, to zaczęła Scania redukować. Jest co, jakby ślisko było, to nie bardzo, nie? To by nie podjechał, nie?
No fajnie, nie ma.
No później tutaj się właśnie...
Zimy nie ma, to można jechać.
No nie, bo to nie popadało potem za dużo śniegu też, nie?
Nie, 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 tu zimy nie było chyba 15 lat.
O, to taki eskorcik, to taki słynny teraz, bo to kurde wszyscy <laughs> filmów leciało troszeczkę, nie? Na ten temat.
No tak, no to ja.
No, ja się pytałem wcześniej, wczoraj się pytałem, czy pan był w Poznaniu, oni mówi, że nie, tak. Wszystko z tego, z filma.
Nie, nie, wszystko z filmu, tak.
Aha, a no to jest taki...
Kawał świata do Poznania od nas.
No.
<laughs>
Fajna maszyna, no to ładna dosyć. No, to można tak, to inaczej wygląda na filmie, inaczej na tym, nie? <laughs> Troszeczkę, nie?
Nie, no to wiadomo, nie?
No, ale to dosyć tam, gdzie tam. No. Tak dosyć galanty traktor, no to godzin dużo nie ma przede wszystkim, nie? Na te lata to jest bardzo mało godzin ma, nie? Bo to tak 20 lat ten traktor jakby kupił, to już mu sporo. O. Jeszcze jak ktoś tam jeszcze remontuje, to jeszcze tak, a jak ktoś tak jeździ, jak niektórzy jeżdżą, no dopóki się nie rozwali, no to tyle, nie?
Liczniki.
No to tyle, no dobra, będzie pomalutku działać. No i tyle, no to. No, to mogła być produkcja.
Zjeżdżamy, nie?
Co?
Zjeżdżamy.
No, zjeżdżamy pomalutku. No i tyle. I zakończę sobie karierę tutaj. <laughs> Na razie. A pan jeszcze jakiś traktor ma?
Ja miałem, ale taki mały, ale sprzedałem taki Japończyk.
Aha. Aha. I teraz to będzie.
No, Japończyk trochę za lekki był i no, a to...
Za lekki. No ten to akurat. No tutaj mi słyszałem, że ogrzewanie ma to tak fajne już, kurde. To mówili, że ogrzewanie ma, no może i ma.
No,
Tak do...
no jest nagrzewnica, także jest.
No jest, nagrzewnica, no. I to tak, wiesz, no i części do tego raczej trochę inna pompa jest, mi się wydaje, wtryskowa troszeczkę jak 30, bo ma to gaszenie, odpalanie właśnie z kluczyka, nie?
No, znaczy większość części jest, ale no z niektórymi no to może być problem, ale raczej chyba nie.
No. Nie, to tam... A nie, no raczej to tam. A podejrzewam, żeby ja by założył zwykłą pompę, też by była dobra, nie? Ta normalna 30, nie?
No, chyba tak, no.
Na pewno. No bo tam się za wiele nie pozmieniało chyba. No, dobra, to nie wiem, pomału.
No ale jak ma tyle godzin, co na liczniku, no to ma chodzić, nie?
Jest. No to kurde, on dobrze dotarty, nie?
No dokładnie.
To co stwierdziłem wczoraj po 15 godzin rocznie robił, tak?
13 nawet.
Na 13 rocznie, no kurde, no to jeszcze, nie?
No.
Jeszcze lepiej, nie?
No to u mnie więcej nie będzie robił. <laughs> No, takie detale.
No, to coś tam troszeczkę, trzeba będzie dokręcić, bo no można jak ktoś tam umie troszeczkę go jakby odświeżyć, pomalować, aby trzeba było, ale to tam nie wpływa na komfort jazdy, nie?
No. Widać, że no.
<laughs> No, botyczki to ty, ale te botyczki chyba były dokładane.
To chyba tak.
Chyba już może coś tam się stało.
Te są ursusowskie, widzę.
No, ursusowskie. Podejrzewam, czy takie były oryginalne, czy inne, nie?
No.
No ale nie, no to kawał maszyny.
Chyba nie było w ogóle w oryginale. Bo nie.
Nie było w ogóle? Aha, no nie wiem, bo tam nigdy tego nie dochodziłem.
Tak, widziałem, że...
Jak to powinno być?
Mhm.
Że takie... Ja się zdziwiłem, myślałem, że to tylko ta wersja 30, co wyszła to w Polsce, co były te stare, to w PWK Polska produkowała, czy w tym Warszawie, czy jak tam, a tu jeszcze wyszły takie. Ja nie wiedziałem o tym, że to...
Ja też nie wiedziałem.
No, <laughs>
Dowiedziałem się <laughs> przez przypadek.
że tutaj... O, dobra. No to coś dużo nabywców było na ten traktor, się okazało.
Tak, bo ja dzwoniłem, to raz był sprzedany, później...
<laughs> Podejrzewam, że szybko by pan go sprzedał z powrotem.
No.
<laughs> No. Nie no, bo to taka, jak to mówię, perełka. W miarę takie, no na tyle lat to...
To wie pan, to jest z kabiną, no to też jest plus.
No, tu pasuje, nie?
No, bo nasze Ursusy to
To kabina do ogrzewanie. No już tak to jest oryginalnie, tamte biegi ma, nie? To...
różne te kabiny miały, nie?
No, ale tu jest właśnie tak fajnie dosyć to wykonane, nie?
Samoróbki albo daszki, albo...
Ta kabinka, nie?
No.
No ten, no fabryczna, no.
Fabryczna jest.
No nic, dobra, podpinamy powoli. A pogoda ładna, jak tu dzisiaj mówiłem, spokój, cisza. No, tak patrzyłem, tam by też może wjechał, o tam, o tej strony musiał jechać, nie?
No ale...
Ale nie, to...
Nie, no to
Tu jest do wjechania.
parę metrów.
Tutaj się tylko wycofam tam do krzyżówki i tyle, nie?
Tak.
No, bo tu nie będę kombinował. Dobra. O.
Część. Dobra. Rzucimy na jazdy. Ale troszeczkę inaczej to wygląda w kamerze, a inaczej na żywca zawsze. Jak mówiłem, powtarzam się, nie? No ale nie. No jak wszystko, nie? Ale nie jest. Ładny, ładny traktor. Dobra, tu pasuje. Podpinamy resztę i będziemy no, działać. O. To chyba skrzynka akumulatorowa jest, chyba tak. Tutaj ma chyba akumulator, tak wygląda na to, nie?
Chyba tak. Bo w kabinie nie, skrzynia jest z tyłu, nie?
Nie ma z tyłu tam też skrzył, no bo tam już inaczej to...
No to jest tak, teraz jest kabina, to by się nie zmieści.
No. O. No jakby to tak produkowali, tylko unowocześnili, wspomaganie zrobili, to by mogło to...
To szkoda, że w Polsce nie, że tego, nie, że nie.
I nie, i przede wszystkim na przedni napęd, że to miało, nie?
No.
No. To by to działało to w Polsce.
To robiłoby robotę.
No, robotę by robiło. A przednim napędem to... Tu na przykład jak ślizgo jest, na przykład wjeżdżam czasami traktorem, ja bym tu chciał wjechać, na przykład jakby mokro było, nie? To bym nie wjechał nim.
To już jest problem.
Problem, bo to mi się ślizga na najazdach.
Tak.
W jednym momencie. A przedni napęd włączysz, to zawsze idzie, nie? No to właśnie przewaga nad tymi traktorami teraz starszymi, nie? Te napędy.
No to teraz praktycznie bez napędu to nikt nie produkuje. No to są tam, ale to jak z tego co się orientowałem, to trzeba zamawiać chyba bez napędu.
Aha, no.
<laughs>
<laughs> To jak kiedyś,
Tak. Jak kiedyś z napędem, nie trzeba było zamawiać.
nie, w ciężarówkach było tak, że za automata skrzynię, jak brałeś ciężarówkę nową, trzeba było dopłacić. A teraz się zrobiło odwrotnie, za manuala trzeba dopłacić.
Aha. No.
Z tego tak się, tak to co wiem, nie? Czyli ta skania w automacie to normalny standard, nie?
Wszystko się odwróciło.
Ale ja bym szef mnie chciał na przykład w manualu, to by musiał chyba za nią dopłacić. <laughs> To się jak się szybko pozmieniało. No, dobra. I co? Patrzymy. O kurde, dobra, to kluczyki. O, to tam już po uruchamianie, nie? No, powinno odpalić. Musi odpalić.
Musi, no wejście.
<laughs> No. Dobra, tylko wezmę ten. Jeszcze te pasy. A, dobra, wzięte. Dobra jest. Mhm. O. A, jeszcze gaśnicę tam mam, tą z gaśnicą wczoraj latałem po tym, a ona jest w środku.
Widziałem filmik, jak
<laughs> No, z tą gaśnicą latałem po tym. <laughs> Kurde, jakoś to... A, tu jakoś to ma być. A, tu? Nie ten. To może i ten. O, patrz, jednak.
Się tu prądy trzeba wrzucić. Dobra, pan zjeżdża?
Mogę.
Dobra, próbować. A ja będę... A może się później przejadę kawałek, bo nie jechałem tym. <laughs> Palimy.
Robimy zawody.
No. Dobra, to przekręciłem prądy. A, na resztym jest, dobra. Dygnie, dygnie.
Nie wiem, jak jest grzanie. Czy nie trzeba?
Chyba nie. No, powinno odpalić.
Nie.
Nie idzie?
Jest chyba tu. Dobra, jest.
Mhm. Jest, dobra.
Wszystko jest dobrze.
No, dobrze, dobrze. A tam. Tyk, no. Ja by jeszcze mu założył szybko obrotowy rozrusznik, to by lepiej jeszcze zdygnie, ale nie potrzeba. Dobra. Ja pokazuję. O, jest kortik zjeżdża. No, bo te redukcję ma, nie? O, jedyna. Już idę. O! Elegancko. Mhm. Dobrze. Prosto, prosto. Aha. Śmiało. O. To elegancko, co?
Próbujemy.
No, można jechać. <laughs> A. Ach. Mhm. To. A, ta tyka jak zegareczek. O, stopki wszystko. Jeszcze. Tyka ładnie tyka. O. A, tak.
Działa, działa. No fajnie.
To działa, nie?
No, no. Więc muszę się, bryknę się kawałek.
Pewnie.
Jeszcze mam okazję, nie? <laughs> Dobra. Jak to idzie? O! O kurde, tu. Dobra. O, ręczny tu. O, dobra. O. Aha. O kurde.
Arbos. Ciągnik z 7-letnią gwarancją i profesjonalnym serwisem w całej Polsce.
Fajnie. Ty, a, bo ten reduktor skrzyni biegów i szybszy ma wsteczny, nie?
Tak, tak.
Wolny i szybki ma, nie?
Tak, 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 tak.
No, ale to tak dosyć, ale dosyć szybki ten wsteczny jest, nie? Mi się wydaje.
Dosyć, fajnie, fajnie.
No, no, no. Zapierdzielają tak. No i gaszonko. Chyba tu. To mówię, że on lepiej ten. Gorzej wygasza jak odpala.
No bo trzeba pewnie linkę podciągnąć.
<laughs> No, no, delikatnie, bo to sobie tam porobić delikatnie. Coś jeszcze, jakby trzeba było. Ale podejrzewam, że za wiele nic trzeba będzie tu grzebać przy tym, nie? Tylko jeździć.
No nie, no to...
Jak pan dużo tam nie ma do uprawy.
Nie, nie, nie. Hobbystycznie.
Ach, hobbystycznie, no właśnie, dobrze. Escort. Ja nie wiedziałem, że takie, że to Escort, tak, że tak się nazywało, taki ciągnik, nie?
No to teraz jest, ta firma się nazywa FarmTrac.
Aha.
Tak.
O, takie coś.
Oni robią. W Elblągu, tak? Tak, w Elblągu.
No, no. Aha, no do góry. Ładnie, no dobra. No co, będziemy papiery podpisywać. I można.
Tam jest jeszcze jakaś skrzyneczka, widzę, jakieś tam dokumentacja, tak?
Tam coś tam jeszcze jest, o tam, coś tam mamy, coś tam było włożone, trójkąt częściowy potrzebny, jakieś dokumenty mamy od tego, od instrukcji całą jeszcze jest? O, to od niej jest, kurde.
Aha, ta od właściciela pierwszego, tak?
Chyba tak, to mi się zdaje, ta instrukcja jest, nie? No to tak, o. No rzeczywiście, no taka belka, o, belka, to się wszyscy pytają, bo kiedyś to w zestawie te belki były, nie?
Stare, no, oryginalne.
No, a teraz to tak raczej nie mają te traktory, nie? No to świeci? A, bo może na stopie, może na ręcznym.
Na ręcznym jest. I stop jest razem z ręcznym.
Aha, w taki sposób, nie? No te... Tutaj te mosty trochę inne są, nie? Troszeczkę, nie?
Przerobione jest, no.
No inaczej to o czym to...
Hamulce są osobno.
Aha, w taki sposób.
No bo tu są hamulce.
No, bo to były inaczej były wcześniej, nie?
Inaczej były.
No 30, nie? To było chyba na taśmie miał hamulec ręczny? Nie.
Na szczękach, ale chyba
Już nie pamiętam, jak to było 30 ma, nie? 60 to wiem. No wszystko podobne. Trochę zmian wprowadzone, nie?
trochę inaczej, nie?
No. No ale to mówię na te powiedzmy kilometry, czy te <laughs> godziny, to jest nic. Ja się śmieję, że to nie ten.
O, a tu się otwiera, o też to właśnie, dobra, no. O, podnośnik. No, rozdziela.
To już tak jak w 60 podnośnik, nie?
No podobne, ale takie wychodziły eksportowe chyba z takim podobnym.
Podobnie. Te 335, te Ursusy, tak?
Aha, no coś takiego właśnie były. Ten tutaj, ten cały, ten plecak tak zwany był taki większy od 30, nie? No tak mi się to kojarzy z tego, tak co... I to może być to samo, nie?
Tak, bo była ta dodatkowa blokada, nie?
No, to jeszcze, no, to tak właśnie...
Siły.
Bo te starsze, te normalne to miały taką małą gajkę na trzy, na wywrot, na środek i do podnoszenia, nie?
Tak.
No. I dobra.
Ten jest troszkę zmodyfikowany.
No. I to robili dalej, to... No nic, idę po tą gaśnicę.
Albo nie wiem, to zapiąć od razu, nie? Bo ona chyba była zapięta, nie?
Proszę. Może i była zapięta, ale to żeby tam wiadomo, żeby tej szyby czasami w czasie jazdy coś podskoczy. O, to sobie podejrzewam, że jakąś tetrytką można...
Zabezpieczyć.
No, delikatnie, bo jakby coś się paliło, <laughs> to teraz noża szukaj, żeby do przecinania, nie?
No.
Albo do wyrywania.
No to w traktorze zawsze coś się znajdzie.
<laughs> Nie, no raczej tutaj nic nie powinno. Ładny jakiś. A, kranik paliwowy.
Kranik paliwowy, no jeszcze.
No. No taki ciekawy.
Olej.
O, olej, o. Jeździmy bez oleju. Jest tam coś.
Nie wiem, czy był wymieniany u was, czy...
Nie wiem, to trudno mi powiedzieć, co tam było, coś tam było robione, czy nie.
No ale widać, że jest taki nieprzepracowany, że...
No ale no to tam podejrzewam, jak to tam zadbane tyle godzin, to tak gość rok w roku wymienił, to on raczej nie jest brudny, nie będzie czarny, nie?
No, raz
Jest... Nigdy nie dostał.
więcej go przepalał chyba jak jeden.
No właśnie, <laughs> no to tak to. A to maskę jakieś tam otwierali.
Z drugiej strony jest taki, tu gdzieś przy tym.
Aha, ale chyba filtr trzeba zdjąć, nie?
Tak.
Wtedy? A, tutaj jest takie coś. A, tu. O, no właśnie.
Mhm.
A, zbiorniczek do... Bo ja nawet nie patrzałem tak dokładnie tam na filmie.
No to silniczek czyściutki, nie?
No, czyściuchny, czyściuchny, nie? To widać, że to nie ruszano wszystko oryginalne, ale tutaj jest ten. Jak patrzeć na ten uszczelkę pod tą pokrywą, to widać wszystko oryginał jeszcze, nie?
To nie było potrzeby chyba rozkręcać, nie?
No nie było, nie, no to będzie ktoś tam remont rozkręcał, jak to wszystko działa. No, można powiedzieć, o, to jest oryginalny lakier tutaj, nie? No to tego tam nie ruszane było, nie? Tak mówię, nawet zawory nie były przereglowane chyba.
No.
O.
No filtr raczej nowy, no to niedawno olej był wymieniany.
No olejowy, no to tak o. No, bardzo wszystko podobne, nie?
Tu jest hydraulika.
No, taka. No to pompa, no chyba tutaj ma, nie?
Tu pompa jest osobno, no.
Aha. To nie ma w skrzyni? Chyba nie.
Nie, no to jest na zewnątrz, nie?
No, no, no.
A Ursusy miałem w środku, nie zabudowane.
No, chyba 30 miałem normalnie ten, nie?
Mhm.
No. Tak jak się orientuję, no dokładnie nie wiem, nie? A, sprężarka od razu cały czas chodzi. No bo to się...
Tak.
30 to się paski zakładało, nie?
No.
To żeby mógł założyć.
A, on ma tu świecę płomieniową.
Tak, tak, nie ma żarowej, tylko ma płomieniówkę.
No taką płomieniową czy żarową, nie wiem, to, bo no, tego właśnie tak zwanego otworznika nie ma.
Mhm.
No to jak 30 nie, to nie ma.
Nie, nie. Jest przerobione.
No to już takie no.
Ciekawe, czy silnik jest ten sam, czy...
Nie, chyba ten sam.
Ten sam chyba, nie?
No raczej tak. Dzisiaj jakiś numer pewnie będzie miał, nie wiem, czy ma, czy nie ma. Tu tabliczki nie widzę, nie wiem. A to tam...
Gdzieś musi być na pewno.
Nie na pewno, przecież to chyba nikt tego nie... Nie, tego, bo to wszędzie numery jakieś są wbite, nie? O, to dobrze. A, no, nagrzewnica, no, bo tu idą wszystkie, no.
Jest, tak, tutaj, no.
O, pasuje. Coś zawsze podgrzeje.
No.
No, dobra. A no.
Nie, no to w zimie czy w jesienią włączam, tak.
Zawsze inaczej, nie, bez kabiny. Ja tam mam taki właśnie traktor, mówię, tak co robiłem wcześniej, nie, tam 355, nie? Się tak przy jesienną porą przejechałem bez... To mówię, o, ale mroźno, nie? A w kabinie chociaż nie ma ogrzewania, na przykład nie ma i mocną kabinę, to jest zawsze inaczej, ten wiatr nie wieje.
Tak, i szyba nie paruje, jak jest ogrzewanie.
No, a no, tutaj też w ogóle, nie? To fajnie, nie? No dobrze, no troszeczkę, tu głowiczka od tej sprężarki inna, troszeczkę to jest zmodernizowane, nie?
Tak, tak.
Oryginalne to by inne, nie? No ale to...
No przerobili.
Ja podejrzewam, że to będzie pasować na nasza, znaczy od 30 normalnej, nie też, nie?
No to tak, bo jest na zewnątrz, to można podłączyć inną, nie?
No, ale to raczej...
Nie ma potrzeby.
Nie, to raczej nie powinno tu się nic dziać. Każdy wie, jak 30 była. No dobrze, zapinamy, papiery piszemy.
Dokładnie.
O, czekaj, o. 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 <laughs> Filterek jest i pasuje.
Jest tutaj mokry.
No, bo to oleju trzeba nalać środek.
Mhm.
Z tego co wiem. Na pewno. <laughs> No dobra. O, to jak zawsze taki, no, kod do wykorzystania w e-sklepie. Na zakupy.
O, dziękuję.
No, to można sobie tam wykorzystać, zadzwonić pod numer. Powiedzą co jak. No mówię, tutaj książka, o właśnie jest cała, nie? To chyba oryginał książka mi się zdaje.
To tak, tak, to jest od pierwszego właściciela.
O, no na pewno. No i tak to wygląda. Dobra. Idziemy.
Bo jeszcze był 450.
No a to jaki to był? Mocniejszy?
48 koni chyba, albo coś, albo 45, albo 48 koni.
Aha, to nie wiem, nie wiedziałem nigdy.
Tak, tak, tak. A był jeszcze Escort Due, co był mocniejszy od tego.
A to było... No. No.
I później był Escort ten 450, to chyba był za 60.
A za 60, to silnik 60 był? Nie, nie wiadomo.
Nie, nie wiem.
Nie wiem, też nie.
Ale był trzycylindrowy już. Tak jak w 60, nie?
Trzy cylindrowy. A 60 ma 4-cylindrowy.
No to trzycylindrowy miałem te.
To może Perkinsa? Albo coś.
Możliwe, możliwe.
Możliwe, nie?
Mhm, mhm.
No nie wiem, bo nie umiem powiedzieć, nie będę się wyrażał. No dobra. No, podpisujemy i tyle.